Witam serdecznie. Zakupiłem sobie 6 drzewek kolumnowych. Tutaj są posadzone część morela kolumnowa zaleszczycka. Potem mamy brzoskwinia kolumnowa harnaś. Tych drzewek jest 6. Dosyć są fajne, bo zajmują mało miejsca. Na działce rosną raczej do góry niż wszerz i wysokość. Tutaj mamy następną czereśnia ukraińska, tak samo kolumnowa. Tutaj wiśnia kolumnowa nana. W taki sposób wygląda. Tu jeszcze będzie wyrównywane. Muszę jeszcze podlać dobrze. I tu dopiero będę wkopywać. To jest tak nektarynka kolumnowa, fantazja. I dalej. I w to miejsce jeszcze śliwa kolumnowa. Zobaczymy. Zamówiłem z takiej szkółki. Zobaczymy, jak będą rosnąć, jak się przyjmią. Czekałem na nie prawie 3 tygodnie od zamówienia. Także bardzo długo. No i nic. Na razie.